Dzień dobry, witam serdecznie w Szumileśnej Szklarni. Dzisiaj o podwiązywaniu pomidorów. Jak to zrobić w takiej cieplarni, tunelu, szklarni? No trzeba mieć się do czego podwiązać najpierw, więc wypadałoby sobie albo coś przykręcić, jakiś taki profil. Ja myślałem na początku, że tak jak to jest taki profil zamknięty, no to ja po prostu sobie też go tutaj dokręcę po długości, tylko taki właśnie prosty, no ale stwierdziłem, że to tam trochę będzie kosztować i może spróbuję czegoś innego, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc zamówiłem sobie linkę, linka trzy milimetry grubości, taka stalowa, ocynkowana, w oplocie takim sztucznym to jest, czyli razem mam cztery milimetry. Myślę, że grubsza nie jest niezbędna, a czy cieńsza dałaby radę? Może i by dała radę, wiecie, ja wszystkiego w życiu nie sprawdziłem, więc nie jestem pewien, ale no taka akurat wydała mi się najbardziej korzystna, jeśli chodzi o taką pewność, że będzie dobrze, a też cenę, prawda? To mam taką linkę rozciągniętą, cztery takie linki, jak widzicie tutaj jedną nad tym rządkiem, tutaj dwie nad rządkiem tym środkowym, chociaż nie wiem, czy nie będę rozciągał w, może w przyszłym roku trzeci, bo tak sobie pomyślałem, że tu zawsze uprawiam dwa rządki pomidorów, a w sumie nie wiem, czy nie mógłbym uprawiać trzech, no trochę ciasno by było, ale można pokombinować. No i czwarta linka tam. One na samym końcu mają tutaj taki, różnie to ludzie nazywają, naciąg, napinacz do siatki, do drutu od siatki. Jak macie normalnie ogrodzenie tam o, z siatki, no to czymś takim się napina. Jest to po prostu przykręcone tutaj. Linka wsadzona do środka w taką dziurkę i to się kręci w prawą stronę, bo w lewą stronę jest taki jakby haczyk, że żeby się to nie odkręcało, tylko trzeba w dobrą stronę przyłożyć to i przykręcić tutaj, żeby tym nie od tamtej mańki, tak? Tylko żeby zawsze można było podejść i sobie ją ewentualnie jeszcze naciągnąć. Jaka żywotność takiej linki? Trudno mi powiedzieć, bo mam ją drugi rok, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja akurat mam taką konstrukcję, że sobie po prostu położyłem to na, na takiej wysokości, w takim miejscu, akurat mi tu pasuje, ale y, można też zrobić inaczej. Teraz właśnie na zewnątrz sobie taką linkę rozciągnąłem w inny sposób i troszeczkę można by powiedzieć bezpieczniej, bo tutaj będę podwiązywał na przykład fasolę na zewnątrz. I teraz tak, tu takie trochę kombinacje są, bo nie miałem jak tu prosto, żeby naciągnąć tej linki, to też mam ten napinacz, ale tak jakby bokiem, no troszkę są kombinacje. Natomiast tutaj, to co widzicie może tutaj lepiej, to jest, to się nazywa kątownik odgromowy, uchwyt odgromowy, coś takiego. Ja sobie specjalnie kupiłem na dwa, żeby nie było, bo są też takie na jeden, że jak się przykręci, to on tak się, wiecie, może po prostu tutaj będzie trzymał, a to się yy, przechyla wszystko, tak?
Są takie na dwa i też tutaj ten uchwyt jest różnego typu. Są też takie, które mają jedną śrubkę tu na środku i no po prostu bałem się, że mi przykręcając tymi, tymi zwojami uszkodzę tę linkę tutaj, więc wziąłem coś takiego. No ale okazało się, że linka tutaj chodzi luźno, że ten otwór jest na tyle duży, że, a linka na tyle cienka, że on się tutaj nie złapał dobrze. Czyli na takiej samej zasadzie by było jak, jak i w środku, że mam tylko napięte tutaj na końcu złapane, a tu sobie chodzi luźno. I to jest jakby pewna zaleta, bo jeżeli tutaj na przykład jakaś roślina bardzo mocno obciąża, no to powiedzmy, że tu się troszeczkę to po, yy, yy, no naciśnie się tu, a tu się po, napnie, jakby tu się poluzuje, z jednej strony tu się napnie, czy odwrotnie, jakby tego nie określać, no to może to być troszeczkę niby fajniejsze, no ale z drugiej strony, no właśnie, tutaj obciąża jedna roślina i ciągnie do góry kolejną bardzo, tak? I nie wiedziałem, co lepsze, w końcu zawinąłem, zobaczcie, tutaj tak po prostu przeprowadziłem i jeszcze raz taki zawijas, bo teraz jak to jest przykręcone, to to jest sztywno i to nie wychodzi. To tylko tyle, co się rusza, o lewo, prawo, ten taki kątownik odgromowy. Natomiast tu jest to o tyle też bezpieczniejsze, że gdyby mi się ta linka urwała, na przykład tu, no to nie poleci mi cały rząd w jedną stronę, w drugą, no cały w ogóle rządek. Nie polecą mi rośliny, bo pod ciężarem to polecą, tak jak w środku mam, to jak mi się w jednym miejscu przerwie, no to wszystkie pomidory mi się przewrócą, więc nie wiem, czy coś tam nie wykombinuję jeszcze, żeby to zabezpieczyć, chociaż nie wiem, w, w połowie. Tutaj się tak nie wydarzy. Co lepsze, nie mam pojęcia. Linka jest taka sama, tylko różni się tym, że tutaj jest tak na sztywno, to można powiedzieć, złapane, a dodatkowo jeszcze tamtym um, zaciskiem, to znaczy tym napinaczem takim do siatki to zamontowane. Ja sobie specjalnie kupiłem taki kątownik jakby odgromowy, taki uchwyt, dlatego że na początku miałem pozakładać takie zwykłe uchwyty, ale stwierdziłem, że będą zbyt blisko tu i rośliny będą się tu oplatać, będzie problem z ich, wiecie, um, no ojej, tak jest lepiej, no, jest trochę dalej, mogłoby być jeszcze dalej nawet, ale to mi się już, już całkiem, całkiem, całkiem podoba. I teraz, moi drodzy, w tym gąszczu tutaj ciężko mi jest to pokazać i też absolutnie nie będę się upierał, że to jest najlepszy możliwy sposób, bo są różne. Ludzie już przy sadzeniu jakby zatapiają te linki tam przy korzeniu, wkładają różne patyki i tak dalej, i tak dalej. A ja sobie tak na razie robię, jak zwykle robiłem, czyli po prostu zaplatam tutaj jeden supełek, ale nie tak do końca. Zostawiam dosyć grubo.
No i drugi, żeby to się trzymało, bo to później mi nie zależy już na tym, czy tutaj przetnę, czy nie. Ściskam, tak żeby zostawić z jednej, z drugiej strony ściskam, żeby zostawić luźne to. Chodzi o to, że później pomidor przyrasta cały czas na grubość i nie mogę tego związać w ten sposób, bo będzie mi tutaj blokował przepływ soków, więc raczej luźno to robię i po prostu później, nie wiem jak tu kamerkę ustawiłem, kurczę blade, mam nadzieję, że coś widać. Później, o, albo przestawię, czekaj ta. Później tu po prostu zaplatam i tu też jest, wiecie, jedni mówią, żeby koniecznie w prawo zaplatać. Ja nie wiem dlaczego, czasem się tłumaczy, że to, wiecie, są te ruchy e, słońca, ale czy to w prawo, czy w lewo się zaplata, to u mnie zawsze było, były takie same efekty. Ja po prostu zaplatam w prawo, bo dla mnie jest tak wygodniej, ale myślę, że słońce nie ma aż takiego tutaj wpływu, żeby było w którą stronę oplatać. Dosyć luźno, o, cyk, i jedziemy do góry. I teraz tak, na dole związaliśmy delikatnie pętelkę. Opletliśmy delikatnie pomidorka. Idę do tej linki ze sznurkiem. Nie napinam na hama, bo to musi być, nie może być taki flak totalny, ale nie może być też za bardzo napięty, bo będzie nam ściskać tego pomidora, tę łodygę. Obcinam sobie tak, żeby był troszeczkę nadmiar i po prostu związuję zwykłą, tu może dalej będzie lepiej widać tak na ekranie, później przesunę. Zwyczajnie sobie oplatam, o, taką jakbym chciał pętelkę zrobić. Cyk. I tu o, tylko że nie wyciągam jej, a zaciskam. O. Mam nadzieję, że to było widać. Jeszcze się postaramy w innym może bliżej. Chodzi o to, żeby sznurek był taki delikatnie napięty, ale raczej bardziej luźny niż napięty, tak? Ale żeby też flak nie wisiał. Potem to można pociągnąć i to się rozwiązuje. Zresztą pokazać mogę. Nie wiem po co, se utrudniam. <laughs> Ale jak się zwiąże tutaj to, no to za ten krótki jest łatwo pociągnąć i się rozwiązuje, ale za ten długi jak się ciągnie, to już trzyma dużo, dużo lepiej, tak? Nie rozwiązuje się, tak? Tylko trzeba tu dobrze to ścisnąć. I to jest całość roboty. Jeszcze raz troszkę bliżej. Tutaj przykładam, obcinam pewien nadmiar sobie zostawiam. I teraz tak, tak robię jak mi jest wygodnie, wiecie, jakby od, od tyłu przeciągam po prostu, o, cyk. No i tu wyciągam to I zaciskam ten, nie ten krótki, tylko ten długi jakby, ciach. Zostaje taka pętelka, ten do, do pociągnięcia, do usunięcia, jakby do, sznurka. Chodzi o to, że potem po sezonie, jak ja tu związałem któregoś razu ten, ten sznurek tutaj tak związałem na supeł, to musiałem tutaj nożykiem czy czymś go obcinać, bo nie chciał się rozwiązać. A tak to to ciągnę cyk i nie dość, że trzy razy szybciej, to nie uszkadzam tego oplotu, ani, no, ani tego, tego sznura, tak? Tego sznura, no tej linki takiej. Tutaj jednego takiego wyższego pozwoliłem sobie po prostu zawiązać na dole i na górze, żeby pokazać tym, co nie wiedzą, jak można później to oplatać, tak? Po prostu bierzemy bardziej już wtedy, no i sznurek jednocześnie i pomidora, o. I co któryś tam liść oplatamy. Najlepiej omijać troszkę te grona, żeby za nie nie zaczepiać. Po prostu nie za gęsto, nie za, nie za mocno, nie za słabo. Trzeba to wyczuć troszeczkę, ale on po prostu będzie coraz grubszy i yy, chodzi o to, żeby ten sznurek go nie ścisnął, żeby go nie dusił. Dlatego ta pętelka na dole bardzo luźna i potem jak pomidor urośnie duży, zaczyna nam ciążyć na tej lince, zaczynamy widzieć, że coś jest nie tak trochę, to po pier- że, że za mocno jest po prostu ściśnięty, tak się czasami zdarza, to można na górze, najlepiej we dwie osoby, ale da się też samemu, pętelkę na górze rozwiązać i troszeczkę związać ją taką, no, żeby troszeczkę osiadło to delikatnie, tak? A druga sprawa, można y, tam pozbywając się na dole tego liścia, podnieść pętelkę do góry. Tylko to ostrożnie, bo to takie może być szarpnięcie, więc trzeba trzymać krzew, usunąć liść i po prostu napiąć troszeczkę, jakby poluzować, że ten sznurek idzie do góry, a pomidor lekko sobie, lekko sobie siada. No i ja tak sobie wiążę od paru lat, nie jest to jakaś wielka strasznie robota, a zdaję egzamin. Czy ogórki, czy fasole na zewnątrz, czy pomidory wiązałem w ten sam y, sposób. No i tak sobie używam, na, na razie dużo lepszego sposobu gdzieś tam nie odkryłem. Jak widzicie, tu już zacząłem tyczki wkładać, ale dałem sobie spokój, bo te krzewy są jeszcze tak małe, że po prostu no miałem inną robotę, to sobie na razie odpuściłem wiązanie ich. A tu na przykład mam koktajlówki, które jako jedyne koktajlówki puszczam na dwa pędy, więc z jednej rośliny mam dwa sznurki, będzie tutaj za gęsto. No ale co zrobić, no u mnie ze wszystkim tak jest. Gęstawo, potem trzeba jakoś to przerzedzić. Dziękuję bardzo, jeżeli macie jakieś ciekawe sposoby na podwiązywanie czy palikowanie, dajcie znać w, inter- w internecie, chciałem powiedzieć, w komentarzach internetowych pod moim filmem. Ja chętnie to zawsze czytam, bo Wystarczy, że zmienię czasami jeden szczegół i będzie lepiej i potem kolejny film mogę zrobić dla następnych widzów jeszcze, jeszcze lepszy, więc warto się wymieniać tą wiedzą i tak sobie po prostu e, pomagać. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w komentarzach, w kolejnych filmach. Do zobaczyska. Pa, pa.